Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcineczku z serii Hogwarts Legacy. Hmm, zaczynamy sobie tą piękną serię, zaczynamy sobie ją jeszcze przedpremierowo, dzięki dostępowi z edycji, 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 edycji ostatecznej, coś takiego. Po prostu, hmm, po prostu coś, coś niestandardowego, jak widzimy... Tuż przed rozpoczęciem gry mamy przyjemność poinformowania o przyjęciu Cię do Szkoły Magii i Czarodziejstwa Hogwarts jako ucznia piątego roku. Więc zaczynamy nie od pierwszego, a od piątego roku. Czas gry jest podany przed wydarzeniami z Harry'ego Pottera, tak więc no, nawiązań nie będzie dużo. Ale pierwszą rzecz, którą możemy sobie zauważyć, że wicedyrektorką Hogwartu jest Matylda Wesley. Co już daje taki malutki... Malutki smaczek w postaci rodziny Wesleyów. Tak więc nie przedłużajmy. Zacznijmy przygodę Hogwarts Legacy. I zaczynamy od stworzenia postaci. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Wybierzmy sobie tego pana. Od twarzy. Dobrze, niech będzie tak. Kolor skóry: jaśniejszy troszkę. Tutaj w dół nic nie możemy, więc przejdźmy dalej. Włosy. Z fryzura, dobra. Fryzura, fryzura, fryzura. Znajdźmy coś krótkiego, jakieś krótkie. No, troszkę przesadziłem taki duży, tak, taki wysokie to, wysoka ta fryzura. Okej. Okay. A tutaj możemy zmienić kolor, jasne. Mhm. Mm Czyli w którą stronę idziemy? A możemy mieć też, na przykład różowe. Okej. Okay. Wydaje mi się, że takie będą ok. E, Teraz. Ok, piegi, pieprzyki usuwamy. I skaryfikacja. Nie, nie będziemy robić skaryfikacji. Och, koloroczu. Mm, szkoda, że nie ma jakoś tak przedstawione. W sensie kolorystycznie, dosłownie, żebyśmy mogli po prostu wybrać kolor, a nie bawić się. Okej. Okay. Ale ta... twarz mi trochę nie pasuje. Tutaj może mogliśmy zmienić twarz, prawda? Prawda. Yuh. O, może być. Super, przejdźmy sobie tutaj. Hmm. Czy mogę tak? Proszę.

I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me. Cool. Cool. Oh, <laughs> Eleazar! George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. <laughs> I confess I may have miscalculated slightly on my first try. <laughs> Gave quite the fright to some theatre goers in the West End. <laughs> it's been much too long. When I received your owl, I must uh, say I. Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea! As long as your young charge here doesn't mind me tagging along. Not at all, sir. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile of rocks. i zaczynamy od jakichś tajemnic. Just barely. <laughs> <laughs> and who is your traveling companion? A new student. New? Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Nor have I. Of course, as the other fifth years will have been honing their magical skills for four years now, the headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. Well, you couldn't have asked for a better mentor. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. <laughs> Have you seen this? I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. Although I've yet to convince my colleagues at the Ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? <sighs> she wrote to me. Ranrock, before she died, wondering what the Ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eliazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume that she had to get rid of it quickly to keep it safe. Presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol, what's that glow? I don't see a glow, nor do I. Dope, you... Wait. We do. Oh. No można się domyślać, że trzeci pasażer nie dojedzie. No to zaczęliśmy bardzo wesoło. O, wywióreczka.

Mid -air? A typical dragon would never. Professor? Sir, where are we? Oh, um, we're we're sure. Sure. But that key you discovered was clearly a portkey. Portkey? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Okay. I'm feeling better, sir, if you'd like to look around a bit. I would. Stay close. We have no idea who this why? Ok, no i zaczęliśmy. Wygląda to dość ładnie, ale chyba tutaj czekamy na najważniejsze. O, tak. from london than the carriage travelled we're somewhere in the scottish highlands sir so, those ruins the think... port key was meant to lead us there i do this has not been the day either of us expected but miriam sent that port key to george for a reason and i believe that she and now george died in pursuit of whatever it was meant to lead to if you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me i'd like to have a look around absolutely sir good let's see if we can find a path however faded it may be two yes. no to okay mind your step okay Troszkę większą dowolność w poruszaniu się, więc tutaj prawdopodobnie samouczek poruszania się po świecie. Ale bardzo płynnie to wygląda. Okej, okay, starożytna magia. Idziemy tutaj. I don't know where she came into possession of the Fork key, but I am certain it was to do with that search. O. Oh, there's the path down below. This way. W takim razie pewnie musimy poczekać na pana profesora. Why was your wife searching for evidence of lost magic? Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do.

A, naciśnij. Ok. Proszę. Dzięki, dzięki. Mmm. Ok, czyli po prostu kamerą wybieramy sobie co? Jasne. O! Mamy ślizg. Czy ja mogę w takim razie? O, le super. Ale ładnie to. Wygląda naprawdę bardzo ładnie i tak płynnie, strasznie. Super. Ops. No i co teraz? Bazon! No. Dawaj, wuja. Bazon! I Bazon! Tutaj. Ops. Bazon, Bazon, Bazon. Ty idziesz. Tam, a ja bym chciał iść tu. Może jest tu jakaś rzecz do znalezienia. O, właśnie. 55 pieniążków. No dobra. Czyli takie miejsca też będziemy musieli dużo bardziej zwiedzać. No w końcu otwarty świat, prawda? Więc fajnie, fajnie. O. No i co teraz? Aha. O cholera! I po prostu reparo i jehane. No dobra. No dobrze, w takim razie. Olesu.

out of place out of place A na środku no to twój aktualny naciśnię, aby przejść szczegół. Okej. Okay. Aha, no dobra. Czyli musimy dostać się na górę. Na górę? Mhm, chodźmy więc tędy, tu możemy zbadać? Ok. Schodźmy tutaj. O, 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 tam mamy nasz cel. Tu się będę rozglądał.

Czy. Można to zbadać? Ok. Sprawdźmy więc. Oho. Serce Godryka. O, Godryka też znamy. Jesteśmy w innym miejscu zupełnie. Ole. Genialnie. O, ktoś tu śpi. A goblin. Goblin bankier. No, jakichś kulturalny. So mi gobliny piękny. Ale co? w ten moment. Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number twelve, I presume. Oh, kurczę, ale... precisely the key, hmm? the white key Oh, yes, of course. Okay, this way then. Czekaj. Trochę nie mam zamiaru się oddalać.

Okej. Okay. O, a tutaj już samo nam pominęło. No i jesteśmy. Ole, zły.

no, 400 lat temu założony i w tej części To jednak kawał Drogi i kawał czasu. No i witam serdecznie w takim razie. Okej, okay. możemy się ruszać? Możemy. E, ja może wyłączę to takie o, dokładnie, żebyśmy trochę więcej widzieli. O, ale tu jest skrzynka. Tam była skrzynka. Chciałem do skrzyneczki. Nie zostało mi to dane. Niestety.

Okej. O, skręciłem za szybko. Okej. Okay. Ciekawa, ciekawa, ciekawa rzecz. Okej, okay, na lewo sobie. Rzucamy Revelio. Ciekawa sprawa z tym uczeniem się zaklęć. O, mamy.

No tutaj już jest grubo. Co się stanie jak zrobię rewelio? No tutaj nie. Czy jesteśmy w stanie my rzucić sobie blumos? Ja bym chciał, na przykład. coś. Mogę jeszcze raz? Nie, tu się nic nie dzieje. Ej profesorze! Proszę na mnie poczekać. Ja nie jestem taki szybciutki, o! Ciekawa sprawa. Idźmy więc do niej. O kurcze! suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? You seem to have caused the floor to change. That statue? What statue? It's see a sort of statue, but only as a reflection in the floor. Okay, I presume it is what you saw reflected in the floor. It is. O, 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 porusza się. Mogę rzucić Lumos. O, będziemy się uczyć. No dobra. Babu, pędzi za mną teraz. Dobra, przepraszam. A, i te przyciski A na pasku jakby przyspieszają. Okej. Okay. Rt i y, czyli musimy się ustawić w tę stronę. Okej. Okay. Ciekawa sprawa. Ciekawa. O. No i stuknął. No i przyszli. Pro O, będą też takie. Chłopco się tam narzucał. Ok, czy my w takim razie. A! W ten sposób, dobra, czyli teraz jest e, walka. Ok, i nad naszą głową pojawia się symbol nadchodzącego ataku. Ataku, ataku, ale. Ale, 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 ale... Dźwięki... To my sobie zmniejszymy na pewno. Gdyż dialogów nie musimy w sumie, ale... Zmniejszymy sobie tutaj. Bo mi zaraz rozsadzi... Aj! Dobra. Jeszcze muszę... Dobra.

o tutaj coś jest, ale tam sobie pójdziemy w kolejnym odcineczku. Tak więc ja bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach serii Hogwarts Legacy. Cześć.